Cześć, z tej strony Przemek. Na dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak nauczyć psa komendy na miejsce. Komendę tę wykorzystuję jako zachowanie alternatywne w momencie, kiedy pies skacze na gości, żebra przy stole, bądź zbyt intensywnie chce pomagać nam w gotowaniu. Zapraszam do oglądania. Krok pierwszy nauki polecenia na miejsce. Pierwszym etapem, który robię, mówię psu na miejsce, a następnie biorę garść ciasteczek i naprowadzam pieska na jego legowisko. Gdy wszystkie cztery łapki się na tym legowisku znajdują, daję mu polecenie leżeć oraz potwierdzam i daję nagrodę. Drugi i ostatni etap nauki polecenia na miejsce wygląda w taki sposób, że ograniczam pokazywanie psu ręką jego legowiska. Uczę w ten sposób psa reakcji na sam głos. Mam nadzieję, że dzięki temu krótkiemu filmikowi i prostemu rozwiązaniu uporasz się ze swoim psiakiem i jego niegrzecznym zachowaniem. Jeżeli Ci się podobało, zostaw łapkę do góry, zostaw suba. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!